Hej wszystkim, to nie déjà vu, to znowu Marta u mnie i, i znowu ją maluję. Tym razem wybrałyśmy coś takiego imprezowego, coś ciemniejszego, ale coś z pazurem, coś oryginalniejszego i poszłyśmy w kolory takie mniej, e, takie mniej w sumie używane na imprezy, mniej typowe, czyli taką, tak, przydymiłyśmy taką leśną zieleń, taką oliwkową zieleń i dałyśmy dużo, dużo takiego błysku w takim miedzianym odcieniu.
Typowe, nie? Mniej typowe. Nie sama czerń, tylko właśnie jakie odcienie. Mhm.
Do tego rzęsy i neutralna reszta twarzy. Nie wiem, Marcie chyba pasuje, nie? To pasuje ci do włosów taki odcień zieleni, mi się wydaje.
No, zieleń.
Tak, tak się ładnie współ, współgra i z, złoty kolor.
Chciałam powiedzieć, że to jest taki odcień zieleni, taki um, koń, końca wakacji mi się wydaje, nie? Bo jesteś, jak jesteś opalona, wtedy taka zieleń pasuje wtedy fajnie z tym.
Tak. Mhm. Tak, to jest taki przejściowy, przejściowy makijaż między latem a jesienią chyba trochę, nie?
Mhm.
Także i, zapraszamy Was do oglądania. Zacznę sobie od takiego jasnego złotego cienia i nałożę go na całą powiekę. To jest taki mój bazowy cień. Listę wszystkich kosmetyków napiszę Wam na dole, teraz nie będę wszystkiego nazywać. Wszystko będziecie mieć napisane. Taki jasne złoto i nakładam go mm, na ruchomą powiekę, aż do załamania. Teraz wezmę żelowy eyeliner i mm, pędzelek do kresek, mój ulubiony Sigma E jedenaście. I będę rysować dość taką dramatyczną e, kreskę. Ja skończyłam malować kreski, takie dość długie, troszkę zaokrąglone i wezmę ciemnozielony cień z, z paletki Darks, ten ulubiony <laughs> mój i wasz. I wezmę go na pędzelek dwa sześć sześć, taki ścięty sko-, skośny. I będę um, rozcierać górną, górną granicę, jakbyś troszkę tak, górną granicę tej kreski. Um, będę rozcierać i będę wpro-, patrz w dół. I będę wprowadzać um, ten cień w załamanie. Teraz spójrz prosto, żebym wiedziała, gdzie masz załamanie. Tutaj, ok? W tym miejscu. Po prostu jakbym wracała, tą kreskę odbijam i wracam do załamania.
Teraz biorę taki cie-, ciemnozielony cień perłowy z Inglota i będę go nakładać powyżej tej mojej zieleni Sleeka. Skupiając się tutaj zewnętrznej części. Jak mijam połowę tutaj oka, to coraz mniej i wjeżdżam już w to załamanie. W ten sposób. Teraz wezmę taki jakby złoty, oliwkowy, taki khaki cień, taki mały pędzelek do rozcierania i rozetrę górną granicę tego brązu, znaczy tej, tej zieleni ciemnej. Tak łącząc wszystko razem i do góry. Dalej się skupiam na zewnętrznej części. I teraz przechodzę do dolnej powieki. Będę rysować ją na czarno. Spójrz do góry. Mam tutaj czarny cień, troszeczkę, na, troszeczkę nabrany na zwilżony pędzelek, żeby się nie sypał. I będę całą dolną powiekę na czarno. Staram się tak połączyć z tą kreską tutaj. I teraz taki w sumie chyba główny gwóźdź programu. To jest taki e, drobny brokat, bardzo mocno połyskujący. E, w takim kolorze, jak byś go nazwała, Marta? Jaki to jest?
No, taki miedziany prawie, że.
Miedzia-, miedziany. Taki jaśniejszy, miedzia-, miedziany, pomarańczowy, złoty, nie?
Miedziane złoto. Mhm.
Strzepnę sobie nadmiar i będę go nakładać w miejsce tego złotego cienia. Zamknij mi lepiej. Bardzo mocno połyskuje. Nakładam go tylko tutaj, w obszarze tego cienia. Jeszcze wrócę do tej kreski tutaj wewnętrznej części. Rozetrę ją bardziej do góry, czernią, czarnym, czarnym cieniem. Sobie pomyślałam, tak zmieniam pędzle, jeden mniejszy, jeden średni, jeden większy. Sobie pomyślałam, że rozmiar ma znaczenie. <laughs> No wiem, no ma.
Głębokie myśli masz w czasie robienia.
Słuchaj, coś w tym jest.
Teraz zrobimy taki drobny akcencik w wewnętrznym kąciku. Mam tutaj taki coś à la liquid metal, to jest molten metal. I pędzelek do eyelinera. I takie właśnie produkty bardzo kremowe najlepiej jest nakładać je właśnie w formie akcentów niż na całą powiekę, bo wtedy one będą się zbierać. Nałożę go tutaj w ten, w ten dziubek, <laughs> wewnętrzny kącik. Troszkę na dole. Tak delikatnie przyciągnąć tutaj. Coraz, tutaj się zanika, coraz mniej go jest. Coś w ten deseń. Coś takiego, taki akcencik, tak się mieni fajnie. Teraz wezmę taki um, matowy i połączę te dwa cienie, żeby ten nie był za jasny. Z tym takim cielistym. E, taki skośny pędzelek i chcę tutaj rozjaśnić pod łukiem brwiowym w tą linię. Tutaj w tym miejscu. Mogłem to zrobić korektorem, ale wolę coś pudrowego w tym momencie. I teraz tak przymierzałyśmy cielistą linię wodną i czarną, padło na czarną. E, gdzie mój puszek? Także e, czarną linię wodną robimy, czarną kredką. Czas na tusz. Wytuszujemy je czar- na czarno. Przykleję rzęsy, używamy Velour, żeby sobie Marta mogła spróbować. To mamy model Doll Me Up. I patrz w dół. E, troszkę bronzera tutaj na, na czółko. E, tutaj mam taki róż w, w takim, widzicie, neutralnym kolorze. On delikatnie wpada w taki brudny róż, ale bardzo delikatnie. Taki bardziej jest neutralny. Troszkę nim tutaj zaznaczę bardziej policzki. E, teraz mam taki rozświetlacz w złotym odcieniu, żeby pasował do tej, do tej powieki mocno migoczącej, żeby już było full szałowo. Nałożę go w miejscu, gdzie się nakłada rozświetlacz. <laughs> Może powiem, nie wstydź.
Ja się wstydzę.
Nie wstydź, to powiedz. Nie się ucieszę.
Nie szeptaj mi tutaj sprośne słowa. Katosu.
Teraz um, usta na koniec. Tutaj zmieszam takie odcienie. E, tak kierowałyśmy się tutaj w sumie odcieniem um, tego różu. Więc coś w takich cielistych e, odcieniach. Nie za ciepłych, nie za różowych. Taki bardzo neutralny kolor. Już tak ożywił twarz, ale nie przytłoczył makijażu.
Tutaj koleżanka ma tutaj takie pęknięte naczyneczko, czy coś, czy, czy zakryć ładnie tutaj szmineczką.
No i tak się prezentuje gotowy makijaż. Mam nadzieję, że Wam się kiedyś przyda. Może zastosujecie jakieś techniki. Marta, się podoba Ci się?
Jak zwykle.
Tak.
Zawsze.
<laughs> Cieszymy się bardzo. No, bardzo nam miło, że znowu mogłyśmy coś nagrać dla Was razem. I, i zapraszamy do... Marta obiecuje, że już będzie nagrywać tym razem już na pewno więcej.
Staram się częściej, no.
No i dziękujemy, zapraszamy do naszych kanałów, do oglądania i do komentowania, jak Wam się podobało. Pa, pa!
Empty cells of seconds, waiting time expired, broken parts of today.